Raz drugi. 330. 330 po raz pierwszy. Naprawdę piękny pierścionek. 340 po raz pierwszy. 350. 350 po raz pierwszy. Tam jakieś palce w górze, ale czy to licytacja? 350, chyba nie. 360. 360 zł po raz pierwszy. Przepięknie się błyszczy. Błyszczy się co najmniej przepięknie. 360 po raz drugi. Pan się waha, widzę. 375 po raz pierwszy. 380, pan się nie waha. 380. 380 po raz pierwszy. Pierścionek o wartości 450 zł. 390 zł po raz pierwszy. Przybiegła Eliza i prosi, prosi, tato, kup mi, kup mi. 390 po raz pierwszy. 400 zł po raz pierwszy. 400. Gwiazdki w oczach, serduszka z cyrkoniami. 400 zł po raz pierwszy. 410. 420 po raz pierwszy. 420 zł po raz pierwszy za pierścionek złoty w kształcie serca z cyrkoniami. Nie zliczyłyśmy iloma, ale wieloma. Pięknie się świeci. 420. 430. 430 po raz pierwszy. 430. 440, trudno wymówić. 440 zł po raz pierwszy. Taka okrągła liczba, 440. Dobijamy do 5, 10. 440 po raz drugi. 450 po raz pierwszy. 450 po raz pierwszy. 460 po raz pierwszy. Nasłuchuję, nasłuchuję. Szeleści. 460 po raz drugi i 460 po raz trzeci. Sprzedany. Gratulacje, zapraszamy do stolika.
A teraz przed Państwem grupa taneczna Tabu. Zapraszamy serdecznie.
Cena wywoławcza 50 zł dla dziewczyny. Mam 50 zł po raz pierwszy. Czy ktoś jeszcze jest zainteresowany? 6 tomów przepięknej historii dla dziewcząt o O kucykowej wróżce 50 zł po raz pierwszy. Wartość wszystkich tomów to 130 zł, zatem myślę, że niezła okazja. 50 zł po raz drugi. No i panna chyba otrzymuje zestaw po raz trzeci. Jest twój. Zapraszam tutaj. Serdecznie. Pięknie panie wyglądają pięknie. W takim razie zaproszenie wraca na pół. Czy ktoś jeszcze? Jeździ, owszem jeździ, kółka się kręcą. Łańcuch nie spada. 80 zł po raz drugi. Czy ktoś jeszcze byłby chętny? Piękny rower. Jest chętny młody mężczyzna, ale bez wsparcia dorosłych. Zatem mamy 80 zł i o 90. 90 zł po raz pierwszy. 90 zł za wspaniały rowerek. 90 zł po raz pierwszy. Czy ktoś stuwa? 100 zł po raz pierwszy. 110. 110 po raz pierwszy. Czy ktoś jeszcze byłby zainteresowany? 110 zł po raz drugi. 120. 120 zł po raz pierwszy. 130. Rower ma przerzutki, tak. 50 zł. Niech ja popatrzę, której pani byłoby w nim ładniej. Och, obu. Panie, musicie się bić. 50 zł po raz drugi. 55 zł po raz pierwszy. 55 zł po raz pierwszy. Przepiękny szal, jedwabny i rysy w kolorze śliwki. 55. 55 po raz drugi. Nikt nie podbija. Myślę, że mamy nabywcę. 55 zł po raz trzeci. Zapraszam serdecznie.
Bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie zgory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, w którym